Działek na rynku będzie coraz, coraz mniej, dostępność tych działek będzie bardzo ograniczona, możliwości zabudowy będą bardzo ograniczone i stanie się tak w całym kraju już za rok, a ten proces postępuje z miesiąca na miesiąc. Tych działek już teraz jest mniej. Więc co stanie się z ceną? Prosta zasada popytu i podaży. Mniej towaru, wyższa cena i w tym kierunku idziemy. I teraz to, że działek jest już mniej na portalach ogłoszeniowych, to możemy przeczytać. Zerknę sobie tutaj na podglądzie. Widzisz, patrz, nie mam, bo mi się wygasił cholera. Tam jakąś przebitkę zrobisz, dobra? I tak możemy przeczytać na portalu Unirepo, który monitoruje statystyki wszystkich wyświetleń i ogłoszeń umieszczanych w internecie dotyczących nieruchomości, w tym nieruchomości gruntowych. Możemy przeczytać w kwietniu 2025 roku na 52 portalach monitorowanych przez AdRadar pojawiło się ponad 29 tysięcy nieruchomości gruntowych wystawionych po raz pierwszy. To o 12% mniej niż przed rokiem. Czy sprzedający wstrzymują się z wystawianiem ogłoszeń? Tutaj pyta autor tego artykułu. I teraz są dwa czynniki. Raz, że te ograniczenia dotyczące możliwości zabudowy już zaczynają wchodzić w życie, więc część osób już nie może sprzedać działki jako działkę budowlaną, bo już wiedzą, że nie będą mogli się tam pobudować, ale głównym czynnikiem jest to, że ludzie świadomi, część ludzi monitoruje, sprawdza, jaka jest sytuacja, jak zmieniają się te przepisy, o których mówię, wiedzą już, że po zmianie przepisów ceny pójdą w górę i oni nie chcą sprzedawać teraz tych działek. Po prostu wstrzymują się sprzedażą do momentu wejścia przepisów w życie.